Dzień dobry, przed mikrofonem Piotr Pogorzelski. W tym trochę dłuższym niż zazwyczaj, ale ciekawym odcinku Po prostu Wschód porozmawiamy o chrzcie Rusi. W tych dniach przypadała jego 1034. rocznica. Wraz z moim gościem, profesorem Hieronimem Gralą, skupimy się na tym, co wiemy o tym wydarzeniu i jak wpływa ono na politykę Rosji dzisiaj. Na początku jeszcze małe ogłoszenie. W sierpniu i pierwszej połowie września ze względu na wyjazdy prywatne i służbowe, z których mam nadzieję przywiozę dla Państwa ciekawe materiały, Po prostu Wschód będzie ukazywał się nieregularnie. Tradycyjnie dziękuję za Państwa wsparcie w serwisie Buy Coffee, a także na Patronite i zrzutce. Dziś szczególnie Martynie i Tomaszowi, którzy stali się moimi patronami. Jak już mówiłem we wstępie, w tych dniach jest obchodzona 1034. rocznica chrztu Rusi. Po raz pierwszy i miejmy nadzieję ostatni odbywa się ona w warunkach rosyjskiej agresji na pełną skalę. Skupmy się jednak na początku na faktach. Moim gościem jest profesor Hieronim Grala, wykładowca Wydziału Artes Liberales Uniwersytetu Warszawskiego, historyk Rusi i Rosji. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Może najpierw wyjaśnimy sobie, gdzie miało miejsce to wydarzenie, bo są spory historyków, czy to był Kijów, czy Chersonez na Krymie, czy to były miejscowości wokół Kijowa. Czy my w ogóle wiemy, gdzie to się odbywało?
Nie należy mylić chrztu Rusi z chrztem jej władcy. Chersonez i Krym to jest chrzest Włodzimierza, wymuszony przez wymogi protokolarne, bo razem z nową wiarą brał za żonę córkę i siostrę cesarzy bizantyńskich, Annę Porfirogenetkę. I ten chrzest miał miejsce w miejscowości, w mieście zdobytym przez niego dla jego szwagra, nowego właśnie szwagra, dla cesarza Bazylego II Bułgarobójcy, a więc chrzest odbywał się w Chersonezie, czyli w Bizancjum, w bizantyńskim mieście, na występach gościnnych. No oczywiście Włodzimierz nie był tam sam. Włodzimierz był tam ze swoją parotysięczną drużyną. Tu oczywiście rodzi się pytanie, czy cała drużyna się chrzciła. Można mieć duże wątpliwości, bo wiemy na przykład, że sporo część kontyngentów, które najpierw Włodzimierz wysłał cesarzowi, a potem sobą przyprowadził jako to drugą transzę pomocy internacjonalistycznej, były na przykład najemne oddziały Waregów, czyli Wikingów, z których część już wcześniej bywała w Carogrodzie, część przyjęła chrzest ze wschodu i z zachodu, więc tam byli chrześcijanie. My wiemy, że chrześcijaństwo na Rusi było wcześniej. No, trudno lepszy przykład jak babka Włodzimierza, święta Olga, która chyba marzyła o ochrzczeniu całej Rusi, no ale jej koncept nie spodobał się ojcu Włodzimierza, Światosławowi, który tłumaczył matce, że się nie ochrzci, bo drużyna śmiać się z niego będzie.
Tak, ale Olga się ochrzciła.
Olga się ochrzciła, no ona była regentką, ona sobie mogła na to pozwolić, bo to ona rządziła. Ale kiedy do pełnoletności doszedł Światosław, nie ochrzcił się. W jego otoczeniu Byli również chrześcijanie, ale on się nie ochrzcił. Włodzimierz, to jest ta piękna opowieść o tym, jak sobie wybierał religię, ta opowieść, wedle której miał odrzucić różne wielkie religie, w tym na przykład islam, który mu się podobał, bo dopuszczał wielożeństwo. Jak wiadomo, Włodzimierz był, delikatnie mówiąc, babiarzem, miał kilka haremów, przynajmniej do chrztu, i wiele żon oficjalnych. Bardzo mu się to podobało, ale kiedy się dowiedział, że jest zakaz spożywania napojów wyskokowych, to miał udzielić sakramentalnej, do dzisiaj zresztą aktualnej, powtarzanej odpowiedzi, że na Rusi nie ma życia bez picia, picie jest Rusi weselem, czyli radością. Tak czy inaczej ten tender, jaki miał rzekomo ogłosić władca Rusi, z chrześcijaństwo ze wschodu czy z zachodu, islam czy mozaizm, wypadł korzystnie dla prawosławia. No, wtedy jeszcze, powiedzmy, religii, jak mawiano, greckiej, dla kościoła greckiego, chrześcijaństwa wschodniego.
Dlaczego nie uznaje się w takim razie tego chrztu Olgi jako chrztu Rusi?
No bo Olga nie ochrzciła Rusi. Ochrzciła samą siebie, część swojego otoczenia, jak widać nie ochrzciła nawet syna.
Siebie.
Natomiast zupełnie odmienna sytuacja jest z Włodzimierzem, bo Włodzimierz chrzci się w Bizancjum, przywozi do stołecznego Kijowa cesarzównę jako legalną żonę, ochrzczony dwór, ochrzczeni dygnitarze, ochrzczone drużyny i zaczyna się proces chrztu poddanych. Mamy takie zapisy, jak to wyglądało. To obalanie posągów nad Dnieprem dotychczasowych bóstw, to spuszczanie ich z nurtem gdzieś tam ku morzu.
A to były posągi, które wcześniej sam Włodzimierz stawiał.
Tak, ponieważ on sobie w pewnym momencie wymyślił panteon pogański, jak to się mówi. Wymyślił sobie stworzenie, to tak prawie Rzymem antycznym pachnie, takiego synkretycznego panteonu bóstw, no bo państwo było jak patchwork, zszywane z różnych prowincji, z różnych bytów plemiennych, w związku z czym no, trzeba było jakoś to pogodzić, żeby stworzyć jednolite państwo. To pewnie zresztą jest jeden z dowodów geniusza politycznego Włodzimierza, który rozumiał, że jak ma być coś unifikujące tak stworzone państwo, to powinna tym być religia, która jeszcze da mu mandat władzy, prawda? W związku z czym najpierw budował ten panteon, potem go rozwalił. Zaczęło się od Kijowa, gdzie ta ludność Kijowa od starego do małego, jak mu głosi kronika, została wpędzona w nurt Dnieprowy i tam ich chrzczono, tak jak w Jordanie. No a potem emisariusze, wojewodowie, pełnomocnicy rozjechali się po grodach i innych ośrodkach. Tak samo wyglądało to w tych innych właśnie wiodących ośrodkach państwowych. Tyle, że warto pamiętać jeszcze o jednej rzeczy. Proces chrystianizacji Rusi jest procesem bardzo rozciągniętym w czasie. My nawet dla Polski, jak przyjmujemy chrzest mieszkowy jako pewien akt zmieniający w ogóle fundamentalnie charakter naszego społeczeństwa. Na przykład zapominamy o tym, że 70 lat później będziemy mieli do czynienia z tak zwaną reakcją pogańską, prawda? Czyli okazuje się, że stare religie miewały się jeszcze zupełnie nieźle i zachowywały zdolność do oporu. Na Rusi trwało to znacznie dłużej. Dlaczego? Bo poza wszystkim innym Ruś terytorialnie ekspandowała. Ona ekspandowała w kierunkach, gdzie miejscowe religie były mocno zakorzenione, a etnos nie zawsze przecież był słowiański. To jest na przykład problem tej ekspansji Rusi na te obszary, które dzisiaj są rdzeniem państwowości rosyjskiej, czyli na Ruś Zaleską, na Ruś Północno-Wschodnią, na wszystkie te Suzdale, Rostowy, Włodzimierze nad Klaźmą i tak dalej, i tak dalej. Przecież tam była ludność niesłowiańska, tam była ludność ugrofińska. Jak się poskrobie XIX-wieczne, XVIII-wieczne świadectwa o miejscowych wierzeniach, osobliwości, nawet kultu świętych pańskich i tak dalej, nagle się okazuje, że tam mamy do czynienia z szeregiem procesów synkretycznych, kiedy prawosławie ruskie zasysa różne ryty miejscowe, a czasem, jak pisał Aniczkow, mamy do czynienia nawet z dwojewieriem, czyli, prawda, z dwuwiarą, gdzie obok siebie egzystują w tym samym domu przeżytki pogańskiego kultu i nowo nabytego, nie do końca przetrawionego chrześcijaństwa.
Tak, ale to chyba mamy dotąd, prawda? Bo na przykład na Boże Narodzenie stawianie w ukraińskich domach diducha gdzieś tam w rogu, to jest chyba też jeszcze takie echo właśnie pogaństwa.
No ja myślę, że nie tylko tam, nie tylko tam, jak dobrze się przyjrzeć obrzędowości polskiej, to przecież znajdziemy to samo, prawda? I nie tylko na wschodzie. Oczywiście do dzisiaj widać bardzo wiele tych przeżytków. Mało tego, na tych obszarach, gdzie prawosławie rosyjskie styka się z innymi silnymi religiami, na przykład na tym styku prawosławno-buddyjskim, gdzieś tam na obszarze Buriacji i tak dalej, są widoczne różne zapożyczenia i to nawet takie, przeciw którym cerkiew instytucjonalna występuje do dzisiaj dosyć ostro. No, klasycznym przykładem są te wotywne kawałki tkaniny, wotywne szmatki, które tak jak przed dacanem są na drzewach przed cerkwią zawiązywane, a miejscowi proboszcze protestują i usiłują oświecać swoją owczarnię, że to jest niechrześcijańskie, że to jest pogańskie, że to jest wrogie i że to jest obce. No, innym przykładem, który świetnie koresponduje z rzeczami, które dla naszego obszaru były kiedyś właściwe, jest przecież to tak zwane kapanie, czyli w Buriacji to strącanie z napoju kropli na ziemię. No przepraszam, to przypomina jako żywo XIX-wieczne jeszcze zapisy u Konopnickiej, prawda, z Marysi Sierotki, o tych ubożętach, prawda, i tak. Więc to oczywiście wszystko było bardzo żywotne, ale Kościół ruski to jest kościół początkowo z jednej strony oparty na kadrach obcych, na kadrach importowanych, to są Grecy, ale to jest duchowieństwo znakomicie przygotowane do misji. Ma pewne atuty, które rozstrzygają o szybkim sukcesie i szybkiej misji. Język. Język liturgii, język nauczania. Oni mają całe instrumentarium przygotowane w języku tubylczym. A Bizancjum od stuleci przywykło nawracać nie ogniem i mieczem, a perswazją i językiem. I Bizantyńczycy przyjechali z pełnym arsenałem.
Przyjechali do jakiego państwa? Czy przyjechali do Rusi, do Rusi Kijowskiej, czy przyjechali, tak jak mówią i część historyków rosyjskich, do dawnioruskiego państwa?
Przyjechali na Ruś, która wtedy sięgała od Bałtyku przynajmniej do Dniestru i której granicę zachodnią jednak wyznaczały umownie Bóg i San, a granicę wschodnią, no jeszcze nie Wołga, to dopiero w XII wieku zacznie się tam w dorzeczu Wołgi, dorzeczu Oki kolonizacja. No ale jednak gdzieś tam pewno Roś była wtedy jedną z takich ważnych granic naturalnych. Potężne państwo o dużym terytorium, dużym potencjale, znakomitym położeniu gospodarczym, bo kontrolujące jeden z najważniejszych szlaków handlowych ówczesnej Europy, czyli to droga od Waregów do Greków, czyli szlak północ-południe, najlepsza, najspokojniejsza umownie droga do Bizancjum lądowa. Co więcej, państwo, które jest wtedy scentralizowane, ponieważ Włodzimierz zdążył się już pozbyć konkurentów i jest samowładcą. To zapewnia mu skupienie całej władzy książęcej, a lokalne elity oczywiście są już dawno plemienne, wycięte przez poprzedników Włodzimierza. W związku z czym to jest państwo, które rzeczywiście w momencie chrztu automatycznie awansuje do pierwszej ligi politycznej w Europie. No proszę jednak pamiętać, że Włodzimierz, jeszcze poganin, a potem nowochrzczeniec, dostanie to, o co bezskutecznie ubiegał się syn cesarza Zachodu, Ottona I, późniejszy cesarz Otton II, i o co równie bezskutecznie starał się król Francji, rękę Porfirogenetki. No i rzeczywiście żadna większa układanka polityczna w wieku XI nie jest możliwa, nie tylko w tym regionie, bez uwzględniania czynnika ruskiego.
Mi tutaj chodziło bardziej też o to, jak teraz do tego podchodzą historycy. Historycy z Ukrainy na przykład i historycy z Rosji. Prawda? To określenie Ruś Kijowska to jest raczej chyba to, do czego się starają pretendować Ukraińcy.
Tu jest pewna niezręczność, ponieważ gdyby pojęcie Ruś Kijowska w ujęciu kolegów ukraińskich ograniczało się terytorialnie do Rusi Kijowskiej, rzeczywiście, to wszystko byłoby w porządku. Ale to jest państwo, które jednak sięga znacznie dalej, bo przez to, że ziemia dzisiejszej Białorusi to jest ośrodek połocki, no i to wreszcie jest właśnie ten wielki obszar między strefą bałtycką a Dnieprem, czyli obszary późniejszej Republiki Nowogrodzkiej, czyli Nowogród Wielki i jego prigorody, które trudno uznać za część tego rdzenia ziem ukraińskich. No nie ma tradycji ruskiej bez Nowogrodu Wielkiego. I to jest zderzenie dwóch maksymalistycznych stanowisk, których nawet momentami trzech, ale przede wszystkim dwóch, bo tam się toczy prawdziwa wojna o pamięć historyczną. I tak stanowisko ukraińskie jest bardziej umiarkowane niż stanowisko sporej części kolegów rosyjskich, którzy uważają Ruś, czyli Rosja. To zresztą było dobrze widoczne przy poprzednich okrągłych rocznicach chrztu Rusi. To już w 2008 roku było dobrze widoczne, kiedy zaczęto w oficjalnej nomenklaturze kremlowskiej zmieniać pewne pojęcia i nagle się Chersonez i Krym jako chrzcielnica Rusi zaczął zamieniać w chrzcielnicę Rosji. I Rosjanie, którzy tak lubią używać wymiennie Rusi Rosja, nagle na oficjalnym poziomie zaczęli podkreślać rzadziej stosowaną formę Rosja i ta kupiel Rosji. A dalej ten wielki projekt przesunięcia, ja bym powiedział, granic misji Włodzimierzowej, to znaczy wybudowania wielkiego pomnika Włodzimierza jako ojca założyciela, chrzciciela Rosji przecież dla nich, a nie Rusi, w Moskwie. To jest konkurencja wobec słynnego pomnika Włodzimierza, który pan pamięta, na brzegu Dnieprowym. Postanowiono postawić większy pomnik w Moskwie, no bo większy, bo Rosja jest większa niż Ukraina. Na dokładkę z punktu widzenia badania pamięci historycznej sama wędrówka lokalizacji tego pomnika po Moskwie jest zabawna. Wystarczy powiedzieć, że apostoł Rusi i chrzciciel Słowiańszczyzny Wschodniej w pewnym momencie pretendował do miejsca po pomniku Dzierżyńskiego. No, co jest samo w sobie piękną puentą historyczną. I rzeczywiście to jest spór dwóch, w mniejszym stopniu ukraińskim, większym stopniu rosyjskich, błędnych interpretacji.
Tutaj trzeba zaznaczyć, że jest też duża grupa ukraińskich czy rosyjskich historyków, którzy patrzą na to inaczej, prawda? Jakby nie patrzą tak radykalnie.
Tak, wspólnotowo, dostrzegając, że to nawet z jednym z przemówień Putina było, że i patriarcha też o tym mówił, że to jest ta wspólna chrzcielnica, to rosyjskie słowo, starosłowiańskie słowo chrzcielnica, czyli kupiel, brzmi także jak kąpiel, więc to jest jakby ta wspólna woda, z której wyłoniły się trzy słowiańskie narody i tak dalej. To padały takie sformułowania.
Określenie Kijów, Mać Gorodów ruskich też, prawda?
Wie pan, z tym jest pewne nieporozumienie, bo oczywiście mamy do czynienia z nadinterpretacją zapożyczonego z bizantyńskiej kroniki pojęcia metropolia po prostu. Tam po prostu było metropolis i tłumaczono to kronikę na Malalasa bodajże i zastosowano ten model bizantyński do warunków ruskich, no i pojawiła się macierz grodów. No. Ale rzeczywiście warto pamiętać o tym, że Kijów w doktrynie politycznej Rusi Moskiewskiej, w tym momencie, kiedy Ruś Moskiewska wzięła na siebie, nieproszona przecież, postulat jednoczenia ziem ruskich, odtworzenia władztwa Rurykowiczów i tak dalej, i tak dalej, bardzo wyraźnie nawiązywał do odzyskania Kijowa. Ten Kijów był do czegoś potrzebny. Jest taki przekaz z początków XVI wieku, czyli jeszcze grubo przed pierwszą koronacją carską moskiewską Iwana Groźnego, kiedy wywiad jagielloński donosi, że możliwe jest uderzenie wojsk Wasyla III, czyli ojca Iwanowego, na Kijów, bo Kijów jest tym miejscem, które może dać koronę. Tam mógłby się koronować. Natomiast ten koncept Wasyla III, że jak zdobędę Kijów, zabiorę go Jagiellonom i tam się koronuję, jest połączeniem dwóch pomysłów. To pozwala, no, jakby dopiąć ten proces jednoczenia Rusi. I Ruś wraca do swoich historycznych korzeni. To jest do grodu, który dał jej splendor monarchii, do grodu, w którym w Sofii Kijowskiej wynoszono na tron Włodzimierzów, Jarosławów, Monomachów i tak dalej, i tak dalej.
Pan myśli, że teraz Putin też myśli tą kalką właśnie, że opanowanie Kijowa to jest jakby powrót do tych czasów i opanowanie, zjednoczenie wszystkich miast Rusi.
Myślę, że pokusa opanowania tego obszaru nigdy sporej części elit rosyjskich, postradzieckich czy neorosyjskich nie opuszczała. To jest głębokie przekonanie, że to jest ich od zawsze. Przy czym bez pytania się o to Ukraińców, podobnie zresztą jak bez pytania się Białorusinów o to, czy... Tylko że z Białorusią jest mniejszy problem, bo kto tam pamięta O państwowości połockiej, witebskiej, prawda, czy mohylewskiej. Natomiast, czy brzeskiej, prawda, księstwo. Natomiast w przypadku Ukrainy jest ten problem, że to jednak jest ośrodek, który był głównym ośrodkiem przez kilkaset lat, z którego rozpoczęła się wielka ekspansja państwa ruskiego i wreszcie, o czym my zapominamy, a nie wydaje mi się, żeby elity moskiewskie o tym zapomniały tak całkowicie, to jest ośrodek decydujący dla autorytetu kościelnego. To jest ośrodek, gdzie powstał Kościół ruski. To jest pierwsza metropolia ruska. I warto pamiętać, że wprawdzie znaczenie ośrodka kijowskiego z czasem podupadło. W pewnym momencie metropolia moskiewska wybiła się na niezależność, nawet od Konstantynopola, który kultywował wiarę w to, że nie Kijów jest głową prowincji ruskiej. No ale kiedy powstał patriarchat moskiewski, to Kijów był potrzebny. Kijów był potrzebny z jednego względu. Patriarchat moskiewski zawsze popierał wszystkie pochody carów na Kijów z bardzo prostego względu. To wielokrotnie już to powtarzałem, że my sobie nie uświadamiamy, jak ważne dla patriarchatu moskiewskiego jest kontrolowanie Kijowa, bo brak kontroli nad Kijowem pozbawia patriarchat moskiewski jednej istotnej kwestii, bez której pełnoprawnym patriarchatem trudno jest być. Pozbawia sukcesji apostolskiej. Wszystkie patriarchaty wschodu, Jerozolima, Konstantynopol, Antiochia, Aleksandria, a przedtem wykreślony z pentarchii Rzym, mają u swoich źródeł sukcesję apostolską. Zakładali te ośrodki w rzeczywistości albo w imaginacji i legendzie apostołowie. Jaka jest sukcesja apostolska, na którą powołuje się Moskwa? Żaden apostoł do Moskwy nie dotarł. Sukcesja apostolska to święty Andrzej. Święty Andrzej, który wedle legendy miał dotrzeć dokąd? No, na Krym i do Kijowa. Miał stać właśnie na tych brzegach Dniepru i widzieć ten kościół ogromny ruski, prawda? To jest ta legenda o jego pielgrzymce do kraju Mirmidonu. Legenda obecna na Rusi od XI wieku.
Chciałbym jeszcze wrócić do tej narracji politycznej, przejęcia czy monopolizacji tego chrztu Rusi przez Moskwę, a z drugiej strony tego stanowiska, które mówiłoby, że to są wspólne korzenie, tak, Rosjan, Ukraińców i Białorusinów. Czy nie mamy do czynienia z taką pewną niestykowką w tym, co robi Władimir Putin? Bo z jednej strony monopolizuje chrzest Rusi, a z drugiej strony stara się przekonać Ukraińców i Rosjan, że są tym jednym ludem, czyli tym Adin Narod, o którym on bardzo chętnie opowiada. Czy tutaj nie ma sprzeczności?
Nie, wręcz przeciwnie. To się idealnie jedno z drugim łączy. Skoro jesteśmy jedynym narodem, to nie powinniśmy się spierać, czy chrześcijaństwo jest z wcześniejszą metryką i kto kogo chrzcił, czy to przypadkiem nie jest tak, że misjonarze z Kijowa poszli za Rosi Okę dzikich Ugrofinów rebaptyzować, prawda? Nie, skoro jesteśmy jednym narodem, to my mamy pełne prawo, my Rosjanie, do wspólnej sukcesji. To jest nasza sukcesja. A ponieważ my Rosjanie jesteśmy wielcy, to nam się należy z tej sukcesji więcej. Po prostu więcej. Jest jeszcze jedna sprawa, bardzo istotna, która usuwa wszelkie wątpliwości. To my jesteśmy prawdziwą Rusią. Ruś, ekspandując na wschód, zachowywała swoją ruskość. Na Ruś zachodnią spadały wszelkie nieszczęścia w rodzaju łaciństwa, Unii, przy których jakaś tam orda i jarzmo mongolskie to oczywiście betka. Myśmy tracili część naszej wolności, ale oni tam tracili duszę. W związku z czym to my jesteśmy tymi depozytariuszami prawdziwymi tradycji ruskiej, my Rosjanie. To Rosja przechowała tradycję chrztu Włodzimierza, ona się nigdy nie zachwiała w swoim prawosławiu i tak dalej. I tak można długo, prawda? I tu wszystko się znakomicie trzyma kupy.
Wracając jeszcze do tej kwestii chrztu Rusi, w tej sytuacji, o jakiej pan mówi, jak podchodzi Rosja do tego, obecne władze, jak właściwie powinni się zachować Ukraińcy? Czy powinni po prostu cały czas trzymać tę linię, że to jest chrzest Rusi, nie Rusi Kijowskiej i na tym terytorium teraz jest państwo ukraińskie?
Wydaje mi się, że Ukraińcy mają dwa bardzo proste argumenty i środki do swojej dyspozycji. Po pierwsze, nikt nie wątpi w to, że chrystianizacja całej Słowiańszczyzny Wschodniej jak kręgi po wodzie poszła z Kijowa. Kijowa, który jest stolicą Ukrainy. Remedium na uroszczenia moskiewskie jest stwierdzenie, że kiedy powstała metropolia kijowska, a kiedy biskupstwo moskiewskie. Jesteście młodszymi braćmi z punktu widzenia metryki waszego chrześcijaństwa, to myśmy wam przynieśli światło wiary i utworzyli, jak w owej przypowieści, powieści dorocznej, oczy ślepemu. Po drugie, warte jest przypomnienia, jak długo jurysdykcyjnie Moskwa należała do prowincji ruskiej, której metropolią, jedyną i niepodzielną, był Kijów. I to są argumenty historyczne zupełnie oczywiste. Dlatego też być może to odcinanie Rosji od Rusi jest bez sensu, bo oczywiście Rosja ma swoje ruskie korzenie, staroruskie korzenie, natomiast bardziej dotkliwym dla niej argumentem jest nie odmawianie jej ruskości, tylko akcentowanie tego, co jest łatwo dowieść, a mianowicie to, że są braćmi młodszymi. Oni są braćmi młodszymi w tym momencie. To jest jedna strona. A druga strona to jest zjawisko, z którym my już powoli mamy do czynienia. Rozpoczęło to wybijanie się prawosławia ukraińskiego na niepodległość i tomos patriarchy Bartłomieja. W istocie rzeczy jest to powrót do historycznych korzeni, czyli do związków prawosławia ruskiego, czytaj ukraińskiego, z Carogrodem, czytaj Konstantynopolem, Teraz Stambułem. Wydaje się, że bezpośrednim, wyjątkowo ważnym, a słabo dostrzeganym przez nas skutkiem agresji rosyjskiej jest to, czego byśmy w warunkach pokojowych się nie doczekali przez 20 lat. Mianowicie, że spora część hierarchii prawosławnej, wybierającej wcześniej obediencję wobec patriarchatu moskiewskiego, nagle opowiada się za zjednoczeniem z tymi, których wcześniej nie chciała tolerować, czyli prawosławiem ukraińskim w obediencji Konstantynopola. Jesteśmy świadkiem procesu postępującego jednoczenia się prawosławia ukraińskiego. Kiedy ten proces tu nie jest prosty, nie jest łatwy i nie będzie krótkotrwały, zostanie dopięty, wydarzy się w moim przekonaniu z punktu widzenia i świadomościowego, i religijnego coś szczególnego. Po pierwsze, patriarchat moskiewski bez kontroli nad Ukrainą może jeszcze nie jest bankrutem, ale jest na pewno bankrutem politycznym. Jest graczem, który przegrał wszystko i straszenie w tej chwili pozostałych członków pentarchii, że my tu utworzymy swoje struktury w Afryce na przykład, o co dostaje piany patriarcha Aleksandrii, albo stworzymy swoją jurysdykcję gdzieś tam w Palestynie i tak dalej, to już jest bez znaczenia, bo oni utracili największą prowincję, jaka im podlegała. Utracili Ukrainę. Ukrainę, która na zakładkę dawała gigantyczną część dochodów patriarchatu.
Bo ogromną część wiernych rosyjskiej cerkwi prawosławnej stanowili obywatele Ukrainy.
Stanowili Ukraińcy, oczywiście, oczywiście, oczywiście. I paradoksalnie, ale tamta religijność była bardziej autentyczna, bardziej żywa i bardziej prawdziwa. To są zupełnie nieporównywalne poziomy religijności. Jednak prawosławie ukraińskie było żywą religią. Prawosławie odradzające się rosyjskie w takiej skali szerokiej, społecznej, miało, ja bym powiedział, pewne cechy bardziej etnograficzne niż duchowe. I teraz w istocie rzeczy patriarchat moskiewski traci dochody, ogromną część swojej owczarni, a więc statystyczno-demograficzny argument, zmniejsza się jego jurysdykcja geograficzna. Z punktu widzenia rozpychania się wcześniejszego Cyryla w Pentarchii, tłumaczenia innym patriarchom, wy jesteście resztówką, jesteście w krajach niewiernych, kim wy jesteście, to Moskwa powinna zająć miejsce pierwsze w tym koncercie patriarchów Kościoła prawosławnego i te uroszczenia Cyryla miały poparcie rosyjskich władz państwowych. Teraz mamy resztówkę po patriarchacie, a koledzy patriarchowie mogą powiedzieć zaraz, a gdzie są wasze historyczne korzenie? Dlaczego wy tu jesteście wśród nas, patriarchów? Tutaj, prawda, Marek, Jerozolima to sam Chrystus, a was kto tam założył w tej Moskwie?
Jaka jest wasza genealogia apostolska? A, to wy jesteście odpryskiem Kijowa. To jest z punktu widzenia historyczno-kanonicznego po prostu gigantyczne uderzenie w ten ważny w zmaganiach między Moskwą a Kijowem rosyjski instrument wpływu, czyli w prawosławie. Prawosławie rosyjskie po prostu przestaje działać na Ukrainie.
Czy ono wtedy się staje niepotrzebne z punktu widzenia Kremla? Czy może Kreml już nie będzie tak wspierać prawosławia i rosyjskiej cerkwi prawosławnej jako tej, która ma już małe właśnie, tak jak pan profesor mówi, małe narzędzia wpływu?
Myślę, że tracąc w różnych obszarach wpływy, Kreml będzie konserwował te resztówki jako swoją agenturę, jako irredentę. Rosja ma duże doświadczenie w wykorzystywaniu właśnie czynników religijnych do zachowywania swoich wpływów. Klasycznym przykładem jest przecież posługiwanie się prawosławiem w umierającej pierwszej Rzeczypospolitej, prawda? Ponieważ prawosławni na Ukrainie, co po niektórzy, nie będą chcieli uznać oficjalnej hierarchii, jurysdykcji metropolity kijowskiego, autokefalicznego kościoła ukraińskiego, będzie spór, czy można zachować jurysdykcję hierarchii zależnej od Moskwy, chociażby na poziomie parafialnym, chociażby na poziomie gmin, prawda, i tak dalej. Rosja stanie na głowie, żeby zachować jakiekolwiek enklawy prawosławia moskiewskiego. Widzimy to zresztą w postaci różnych pomysłów właśnie na tworzenie lokalnych kultów, które mogą być kultami świętych z Ukrainy, ale związanych z tradycją moskiewską, nie kijowską.
Profesor Hieronim Grala, wykładowca Wydziału Artes Liberales Uniwersytetu Warszawskiego, historyk Rusi i Rosji. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję panu, dziękuję państwu.
To już wszystko w tym Po prostu Wschód. Trochę skróconą wersję wywiadu można znaleźć na stronie Biełsatu w zakładce Czytelnia. Jeśli spodobał się Państwu konkretnie ten odcinek, możecie mnie wesprzeć za pośrednictwem serwisu Buy Coffee. Dla stałego wsparcia polecam zrzutkę i Patronite. Linki w opisie. Do usłyszenia, żegna się Piotr Pogorzelski.